Na czas.
Zenek Dejnowski, mistrz Bractwa Świętego Huberta w Śliwicach. Jestem mistrzem Bractwa Świętego Huberta. Właściwie uczestniczę w tych uroczystościach od samego początku, czyli od 1988 roku, bo wtedy był pierwszy odpust jeszcze pod przewodnictwem księdza Bernarda, biskupa Bernarda Szlagi, wtedy sufragana jeszcze chełmińskiego. I od tego czasu rozpoczęła się tradycja tutaj urządzania tych odpustów, organizowania spotkań. Od 2000 roku te uroczystości przygotowuje Bractwo Świętego Huberta. W przyszłym roku będziemy mieli już też 25-lecie istnienia. Także tworzymy tutaj taką miejscową historię. Udało nam się sprowadzić relikwie Świętego Huberta, udało nam się uzyskać patronat Świętego Huberta dla gminy Śliwice. Także ten nasz dorobek już jest taki dosyć, dosyć poważny, bogaty. Mamy też kapliczkę nasłupową w centrum Śliwic Świętego Huberta, gdzie można też tam przystanąć, pomyśleć, pomodlić się do Świętego Huberta. Jest to centrum Borów i tutaj, gdzie jak nie tutaj, te tradycje powinny istnieć i istnieją i działamy, robimy, dopóki sił starczy.
Kazimierz Bigus, Kołowieckie Szarak, Tczew. W bractwie już dosyć długo.
Od jak dawna pan poluje i zajmuje się myślistwem?
Poluję od 82 roku, od 81 w zasadzie, już trochę czasu minęło.
Czy można policzyć ilość upolowanych zwierząt?
No bardzo ciężko, bo ja byłem myśliwym takim dosyć intensywnie polującym, to trudno było, u nas się strzela dużo dzików, zwierzyny drobnej też trudno by było policzyć, ale jelenie, byki to każdego to bym policzył ile, bo to jest jednak przeżycie, król lasów. Zbieram trofea wszystkie, które upolowałem, pielęgnuję je, no i te można by było <laughs> policzyć.
Marian Szymański,
W bractwie od 2000 roku, jeden z założycieli Bractwa Świętego Huberta w Śliwicach. No,
Jakie cele sobie stawiacie? Dlaczego bractwo?
To miało być coś ponad łowiectwo jeszcze, czyli ten aspekt duchowy taki bardziej taki uwydatniony niż powiedzmy w zwykłym kole łowieckim. Chodziło nam właśnie o no, zwrócenie szczególnej uwagi na kulturę tą łowiecką. Ta kultura również się wiąże z codziennym życiem, z współżyciem z mieszkańcami, z kolegami z koła łowieckiego czy z bractwa. No i to w ten sposób próbujemy to kultywować. No i mam nadzieję, że się nam to udaje.
Jan Myśliwiec, właściciel firmy przetwórstwa mięsnego i dziczyzny.
Od jak dawna pan tym się pasjonuje?
35 lat już firma obchodziła teraz. No.
A samo myślistwo?
50 lat.
I dlaczego kiedyś był ten początek?
Firma 35 lat. No ja zawsze pragnąłem być, tylko to w tych latach nie szło się dostać, ale jakoś wcisnąłem się i no i jestem 50 lat. Trochę polowało się, kiedyś to dużo, dużo się polowało, bo kiedyś to się tylko polowało w niedzielę, bo w sobotę pracowali ludzie, to tylko w niedzielę, ale co niedzielę było polowanie poważne. Także <laughs> troszkę się...
Zapamiętał pan dużo z tamtych przeżyć, tych pierwszych?
No, bo 100 zajęci się strzelało na polowaniu zbiorowym, a dzisiaj nie ma żadnego, nie? No, dzięki wszystko to było tak samo jak dzisiaj. Nawet dziś, nawet więcej jest, nawet, nie? Ale weselsze czasy były dla myślistwa. Dzisiaj smutne, to my tu gdzieś popadamy w przepaść jakąś myśliwską, nie?
A właśnie,
Bo władze przeciwko, wszystko przeciwko, zieloni przeciwko.
Ale tym bardziej trzeba w takich uroczystościach brać udział, prawda?
Tak.
Marcin Grabowicz, członek koła, koło numer 2, Przepiórka w Śliwicach.
Ze sztandarem, poczet sztandarowy. Co na nim widać? Przepiórka.
Jest przepióreczka. O, druga strona.
No oczywiście jest. Pasja, od jak dawna pan związany z myślistwem?
Niedługo. Niedługo początek przygody. Dwa lata, począwszy od stażu, można powiedzieć. No i tyle. Historię rysujemy.
Mhm. Co w tym szczególnie pana pasjonuje? Dlaczego w to się pan zaangażował?
Dbanie o przyrodę przede wszystkim, o populację, wspólne spotkania z myśliwymi, najważniejsza integracja przede wszystkim. No i dbanie o tą naszą polską przyrodę.
Ksiądz Jacek Tabor, proboszcz parafii świętego Franciszka z Asyżu w gdańskim Emaus, kapelan myśliwych i leśników Okręgu Pomorskiego. No, leśnictwo, myślistwo to wielka pasja, ogromna pasja, która zrzesza też ogromną liczbę ludzi w tej pasji, kochających las, kochających zwierzęta. To wielki czas, jaki podejmujemy, aby zobaczyć w tym wszystkim Boga. I myślę, że to, że możemy się spotkać tutaj na tym pięknym odpuście ku czci świętego Huberta, wokół sztandarów, wokół tych ludzi, którzy z ogromnym oddaniem służą leśnikom i służą społeczeństwu, to myślę, że jest nieocenione na te współczesne czasy, gdzie nie są te czasy łatwe i dla myśliwego, i dla leśnika, często bombardowane przez różne czynniki, jakby chcieli rozbić tą wielką rodzinę, jaką tworzą myśliwi.
Ja dziękuję.